I jeszcze sześćdziesiąt cztery kilometry. Kurde, ja myślałem, że już cztery, trzy pasy zrobią. A to nic się nie starają. Nic, kompletnie nic. Dwa pasy i awaryjka, to będzie maks. I co, mam nagrywać siedemdziesiąt dwa kilometry? No chyba nie. Dajemy pauzę.
Jest dwanaście takich pierścieni. Osobistych
Oczywiście się jedzie, a tu nagle pach. Kolejne rondo. Przejechałem od granicy kilka kilometrów. I jest póki co drugie. Ciekawe, czego tak na raty robią. O, tu chyba beton jest już, a nie asfalt. Prawie że gotowe. Nie ma miejsca na trzy pasy. Ale tu, uuu, już są linie pomalowane. Dobrze widzę? Dobrze widzę. O proszę, proszę. Nawet się sprężyli. Ktoś oglądał mój wcześniejszy filmik, to mniej więcej z tamtej strony jechałem w tą i tu gdzieś nagrywałem. Właśnie to rondo i tak dalej, i tak dalej. No i to już po liniach. Już po liniach. Co oni tu kombinują? No jest to grzebać jeszcze. Im bliżej końca, tym większy rozpiździel. Także coraz więcej do roboty mają. Tu nawet jeszcze kawałek telepawki jest. Widać? Kawałek widać. No. Także co zjazd to rondo. To ile jest rond?